Na tej stronie. Zobacz, co tutaj jest.
Piotr, Piotr, Piotr. Patrz, tylko zrobiłam trzy serduszka.
Ok. Drugi wyraz teraz.
To okej.
Tak. Teraz ten wyraz, Danuś. Ten.
Pisze.
Nie.
Mogę już zrobić Pisz. Pisze.
Tak.
Sło on.
Piszę. Kropka jest, tak? Teraz co tu jest dalej?
On. Mogę loda. O, n, on.
On, tak. Teraz co dalej? Lu.
Lubi
Tak.
pisać. Co to jest on?
No on. On to jest Piotr, prawda? A jakby to była dziewczynka, to mówilibyśmy ona.
A, a ty? Ta.
Też lubisz pisać? To świetnie. To teraz tu się dowiemy coś o Jani.
Jania pisze.
Dobrze. I teraz będziesz miał ten wyraz, co mówiłam.
On.
Nie on,
Patrz, on.
ale jest jeszcze jedna literka na końcu.
Ona lubi pisać.
Ona. Dobrze. Teraz tu.
Ja te, ja też.
Brawo.